Dobrze, mamy to. Super. I tak. Halo, kochane dziewczyny, dzień dobry bardzo. Tutaj Ania Sośnierz. Dobrze, <laughs> zaczynamy. Dobra, halo, kochane dziewczyny, dzień dobry bardzo. Tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach i dzisiaj widzimy się, bo nagrywamy sobie razem podcast Fitness dla zapracowanych kobiet. I moje drogie, dzisiaj będzie mega ważny temat, bo są to takie trzy modele mentalne, które właśnie pomogą w tym, żeby być bardziej skuteczną i żeby siebie i swoje zdrowie też traktować priorytetowo. Więc jak zawsze warto jest się przywitać, jak jesteś na żywo lub jeżeli później słuchasz podcastu z nagraniem, to również jest to świetny moment, żeby się właśnie przywitać. Dobrze. I tak, ja już nie będę za dużo zagadywać, będziemy już po prostu tylko przejdziemy do tematu, czyli cześć, witaj w kolejnym odcinku podcastu Fitness dla zapracowanych kobiet. Jeżeli masz tak 30 i wyżej, jesteś przytłoczona pracą, obowiązkami domowymi, dbaniem o rodzinę, rozwój i milionem takich innych spraw do ogarnięcia, to moja droga, to jest właśnie odcinek dla Ciebie. I tutaj przede wszystkim, jeżeli, moja droga, czyli jeżeli czujesz się, wiesz, że jesteś taka po prostu gdzieś uwięziona, że tego wszystkiego jest za dużo, że już nie dajesz z tym wszystkim rady i jeszcze jednocześnie widzisz, że twój organizm się zmienia, ciało się zmienia, wyglądasz gorzej i nie chcesz tego zaakceptować, bo masz wysokie standardy, to to jest właśnie ten odcinek dla ciebie, ponieważ mamy takie trzy modele mentalne, które dzisiaj opowiem, które pomogą ci zacząć zdrowo jeść i ćwiczyć, nawet jeżeli myślisz, że nie masz na to czasu. Jeżeli do tej pory odkładałaś siebie na później, to moja droga, mam dla Ciebie dobrą wiadomość, nie potrzebujesz więcej czasu, potrzebujesz tylko takiego nowego sposobu myślenia i podejścia. I słuchajcie, to jest tak, że ja mam kilka takich właśnie dobrych książek o tym i też sama długo z tym pracuję, czyli te modele mentalne to jest to, że nie wchodzimy w jakieś takie podejście właśnie reaktywne, że ja nie mam na nic wpływu, nie wchodzimy w jakieś buty ofiary i mówimy, o Jezu, wszystko się dzieje, ja nie mam na nic wpływu, nie? I masę takich rzeczy, które nam odbierają moc, tylko po prostu wchodzimy do tego swojego takiego wewnętrznego potencjału i robimy co trzeba, żeby o siebie się zatroszczyć lepiej. Pierwszy model mentalny to jest reguła minimum efektu działania. I tutaj większość kobiet, które do mnie trafiają, to one myślą, że aby schudnąć i poczuć się lepiej, no to muszą od razu trenować 5 razy w tygodniu, jeść idealnie, czysto, czy tam głodzić się i to jest jeden wielki mit. No bo zamiast tego warto jest wprowadzić taką zasadę minimum efektu działania i znajdujemy wtedy najmniejsze zmiany, które dadzą Ci pierwsze efekty.
Czyli tutaj już od razu, żeby zmienić swoje też samopoczucie, to od razu robisz takie proste rzeczy. Jak idziesz na 10 minut na spacer, może to być jeden posiłek zdrowy, który zrobisz dzisiaj, nie? Jeden trening z ketlami w tygodniu i to już cię tak krok po kroku buduje. I to właśnie działa. Efekty pozwalają ci ruszyć z miejsca i nie czuć się przytłoczoną. A kiedy zobaczysz już te pierwsze efekty, to będziesz chciała zrobić więcej. I tutaj taka historia. Jest taki fajny lekarz z Wielkiej Brytanii, którego książkę czytałam, ale też w tej książce właśnie fajnie opowiadał historię swoich pacjentów. On jest takim lekarzem rodzinnym. I opowiadał właśnie o tym, jak przychodzili do niego pacjenci, którzy mieli nadwagę czy otyłość, którzy mieli tam coraz to gorsze wyniki i on wtedy im mówił tak, no teraz potrzebujesz zacząć ćwiczyć. 3 razy w tygodniu trening siłowy, w pozostałe dni musisz iść na spacer, chociaż godzina ruchu, nie? Później deficyt kaloryczny, czyli musisz przejść na tą dietę, żeby się odchudzić i zmniejszyć tą masę ciała i się jeszcze wysypiać. I on im to mówił i później na kolejnej wizycie zapytał ich, czy oni cośkolwiek z tego robili. Oni tak przychodzili, głowę opuszczali, taki smutek, no nie, nie, tego jest za dużo, nic z tego totalnie nie zrobiłem. I on zauważył, że to w ogóle właśnie u nich nie działa. Więc postanowił właśnie podejść do tego tą metodą taka minimum efektu działania. I zalecił im, żeby zrobić codziennie 10 przysiadów, jak robią kawkę poranną i 10 pompek dosłownie o ladę kuchenną. I to tylko to, przez ten okres, jak się mieli widzieć za kilka miesięcy. No i później ci pacjenci po kilku miesiącach przychodzili, pewni siebie, stoją, taki postawa super bohaterki, stoją uśmiechnięci, zadowoleni. I on pytał, no i co się stało, co się wydarzyło, że to tak fajnie tutaj się teraz czujesz? No i te osoby mówiły, wiesz co, że oprócz tego, co mi kazałeś robić, no bo to było bardzo proste, to dosłownie mi zajmowało minutkę dziennie, to ja robiłem wielokrotność tego i teraz już normalnie ćwiczę, więcej się ruszam i dzięki, dzięki za to. No i popatrz, to właśnie o to chodzi, nie? Żeby nie dawać sobie jakiejś takiej potężnego początku, tylko małymi krokami budować sobie tą siłę woli i właśnie ten nasz wysiłek. Drugi model mentalny to jest matka, która daje przykład, czyli jako kobiety mamy taką tendencję do stawiania innych na pierwszym miejscu, ale pomyśl, co właśnie widzą twoi bliscy, twoja partnerka, partner, bliscy, którzy jeżeli ty ciągle poświęcasz innym czas, czy poświęcasz czas na pracę, a nie dbasz o siebie. I tutaj zdrowa, silna kobieta, która znajduje czas dla siebie, daje najlepszy przykład. I gdy ty dbasz o siebie, twoja rodzina zaczyna też lepiej jeść, więcej się ruszać i dbać o zdrowie.
Ja miałam taką klientkę Agnieszkę i Agnieszka była osobą otyłą i miała dwójkę dzieci, męża i po kilku miesiącach współpracy ona mi mówi: słuchaj Ania, to jest niesamowite, co się dzieje, bo oprócz tego, że ja zrzuciłam te kilka kilogramów, no to oprócz tego mój mąż też właściwie nic nie zmieniał, ale chodził raz na jakiś czas ze mną na spacery, wypijał ze mną więcej wody i się odchudził, moje dzieci zdrowie się odżywiają, piją tej wody więcej, no i zmieniasz historię życia całej mojej rodziny, nie? Ja mówię, wow. I tak to właśnie działa, czyli ten model mentalny, gdzie mama daje dobry przykład. To jest niesamowita sprawa i myślę, że warto też sobie to zaaplikować. Trzeci model mentalny to twoje ciało to konto bankowe. Uff, czy ja też lubię takie porównanie jak auto, nie? No i, ale wróćmy do tego konta bankowego. Czyli wyobraź sobie, że twoje ciało jest takim kontem bankowym i każdy posiłek, ruch, sen to wpłata na to konto zdrowia. A gdy za mało sypiasz, wcinasz przetworzone jedzenie, mało się ruszasz, no to cały czas wypłacasz, nie? No i wtedy co się dzieje? No, jeżeli ciągle wypłacasz bez wpłacania, no to pojawia się dług, zmęczenie, choroby, nadwaga. Ale kiedy zaczynasz codziennie robić nawet takie małe wpłaty, jak krótki spacer, proste ćwiczenia, zdrowy posiłek, to twoje konto się odbudowuje, a ty masz więcej energii i lepsze samopoczucie. I o to nam tutaj chodzi, kochana, żebyś ty właśnie tej energii miała jak najwięcej, była zdrowa i na tym koncie bankowym, czyli ten twój organizm, który jest twoim kontem bankowym, żeby było jak najlepiej. I to są takie bardzo krótkie rzeczy. Dzisiaj będzie mega krótki podcast, ale zależy mi na tym, żeby dać ci właśnie takie ziarenko na weekend zasiać, żebyś miała po prostu możliwość wrócić do tego i sobie kilka razy nawet to wysłuchać na spacerze jak najlepiej. Więc ten trzeci model mentalny to twoje ciało to konto bankowe i za każdym razem jak robisz coś dobrego dla ciała, ćwiczysz, medytujesz, dobrze się odżywiasz, nawadniasz się, kładziesz się wcześniej spać i się wysypiasz, to robisz taką wpłatę. I później, jak przyjdzie taki moment, że masz bardzo dużo jakichś zajęć, coś tam się dzieje, no to możesz wypłacać, ale masz już z czego i twoje ciało jest w świetnej formie, więc to jest mega ważne. I tutaj, kochana, jest wielka taka prośba, że jeżeli ten podcast jest dla ciebie wartościowy, no to warto jest wejść na Spotify i znaleźć podcast Fitness dla zapracowanych kobiet, czy na YouTubie mamy kanał Anna Sośnierz Trenerka, gdzie też jest, tam jest prawie 300 odcinków podcastu, natomiast jest już go dużo, dużo więcej, bo prawie 400 odcinków podcastu Fitness dla zapracowanych kobiet i tutaj on się bardzo poleca, żeby iść sobie na spacer, go posłuchać na słuchawkach i Zaobserwować podcast na Spotify, później fajnie będzie, jeżeli dasz 5 gwiazdek, jakąś króciutką opinię. Będzie mi bardzo miłe, ale przede wszystkim tu nie chodzi o mnie, tylko o to, żeby docierać do większej ilości osób, a takie właśnie rzeczy popychają podcast, żeby i te algorytmy, żeby po właśnie większej, pokazywać go większej ilości osób. A jeżeli chcesz zacząć krok po kroku, to zapraszam Cię do mojego programu Jesteś Warta. Pomogę Ci wprowadzić zdrowe nawyki, bez presji, rewolucji. A pierwszym krokiem będzie właśnie taka darmowa konsultacja, także zachęcam, żeby właśnie wpaść czy to na Instagram anna.sośnierz i tam wysłać mi wiadomość Ania, ja z podcastu i umówimy się po prostu na konsultację. Także dzięki wielkie za to, że byłaś dzisiaj ze mną. Pamiętaj, że zasługujesz na to, żeby dbać o siebie, bo to my robimy co konieczne, żeby mieć lepsze zdrowie, lepsze życie. Nie tylko gadamy o tym, ale my to w praktyce robimy. To jest podcast Fitness dla zapracowanych kobiet. Ślicznie dziękuję. A dzisiaj rozmawiałyśmy o takich prostych, właściwie trzech modelach mentalnych, które pomogą Ci schudnąć i zadbać o siebie, nawet gdy masz mało czasu, to znajdziesz ten czas. Po pierwsze była to reguła minimum efektu działania, po drugie matka, która daje przykład, po trzecie Twoje ciało to konto bankowe. I jeszcze raz, wszystkiego dobrego, to jest podcast Fitness dla zapracowanych kobiet. Wszystkiego dobrego jeszcze raz. I Ty dzisiaj, skarbie Lila, wpadłaś na dosłownie ostatnie słowa, ale wpadnij sobie na Spotify, za dosłownie pewnie jakieś 15 minut będzie już nagranie z podcastu, czyli dzisiaj rozmawialiśmy o takich trzech modelach mentalnych, które właśnie pomogą Ci jeszcze sprawniej funkcjonować na co dzień i być taką lepszą wersją siebie i dbać o siebie, bo zasługujesz na to i Ty dobrze o tym wiesz, kochana. Także jeszcze raz wspaniałego dnia, wspaniałego weekendu. Jeżeli chcesz, żeby Ci pomóc, to zapraszam, żeby mi wysłać wiadomość smukła ja. Po więcej szczegółów. Wszystkiego dobrego. Cześć.